No, witam Was, moje rybki, bardzo serdecznie w horoskopie całorocznym na rok 2025. Rybki, należycie do marzycielskiego, emocjonalnego i intuicyjnego znaku. Jako ostatni znak zodiaku energia ryb jest mistyczna, współczująca i wysoce kreatywna. Rok 2025 zapowiada się jako okres rewolucji i samozapoznania dla wrażliwych ryb. Horoskop rok 2025 powie Ci, jakie trudności w finansach, pracy, karierze, zdrowiu i rodzinie może Cię czekać w 2025. Jako ryba masz tendencję do kierowania się fantazją, wyobraźnią i empatią, bardziej niż zimną, twardą logiką. Masz silny, silny talent artystyczny i doceniasz wszystko, co porusza Twoje głębokie emocje. Czy to muzyka, natura, romans czy duchowość. Jednak Twoja podatna natura oznacza również, że możesz być dość podatny na wpływy innych, a nawet łatwowierny. Często potrzebujesz uziemienia od bardziej praktycznych znaków, takich jak Panna czy Koziorożec. Rok 2025 poczujesz silną potrzebę dopracowania swoich marzeń i przekształcenia ich w konkretną rzeczywistość. Rok rozpoczyna się ambitnym Marsem, przemieszczającym się przez Twój znak od czerwca do sierpnia, który obdarzy Cię dodatkowym napędem i motywacją. Wykorzystaj tę ognistą energię walki, aby wprowadzić plany w życie. Skieruj ją na kreatywne projekty, rytuały czarownic, wolontariat w sprawie bliskiej Twojemu serca lub cokolwiek, co wzbudza inspirację. Uważaj tylko, aby nie stać się zbyt gorliwym i nie wypalić się. Upewnij się, że masz odpowiednie tempo. Horoskop ryb ujawni wszystkie sekrety i udzieli wskazówek, jak poprawić swoje życie na cały rok. Horoskop ryb również obiecuje przełomy w zrozumieniu siebie i swojej ścieżki duchowej. Potężny Pluton w Koziorożcu utworzy pełny aspekt trygonu zarówno do tradycyjnego władcy Jowisza w rybach, jak i współczesnego władcy Neptuna w rybach przez większą część roku. Takie rzadkie ustawienie oznacza okres odrodzenia i metamorfozy. Zyskasz wgląd w działanie swojej podświadomości, dary intuicyjne i mistyczne talenty, takie jak zdolności psychiczne lub energia uzdrawiająca. Dzięki analitycznemu Merkuremu poruszającemu się wstecznie przez ryby od marca do kwietnia 2025, refleksja i przegląd życia również będą przychodzić łatwo. Wykorzystaj ten introspekcyjny tranzyt, aby rozwiązać wewnętrzne konflikty, przetwarzać stare traumy lub dostroić swoją kreatywną muzę. Rejestrowanie inspirujących snów i synchronizacji w dzienniku może przynieść cenne wiadomości od Twojego wyższego ja.
Tylko nie wpadnij za daleko w króliczą norę nadmiernej analizy i samokrytyki. Rok kończy się wraz z powrotem szczęśliwego Jowisza, planety ekspansji i obfitości, do Barana w październiku 2025, po 12 latach cyklu. Przygotuj się na nowe horyzonty i nowe początki. Jeśli chodzi o podróże, naukę, przedsiębiorczość i pogoń za wizjonerskimi pomysłami. Możesz nawet poczuć się jak duchowa odnowa, z większą wiarą i optymizmem co do osiągnięcia najbardziej ambitnych celów. Zaufaj bliskiemu wyczuciu i czasu i synchronizacji. Ogólnie rzecz biorąc, horoskop Ryb na rok 2025 jest pełen magicznego potencjału samorealizacji. Pracując nad wewnętrznymi problemami, jasno określając marzenia i podejmując odważne działania, możesz przekształcić ten okres w osobiste, kreatywne złoto. Po takiej stronie będzie, po Twojej stronie będzie niemal nadprzyrodzony zastrzyk wyobraźni i uzdrawiającej energii, więc rozłóż płetwy i wejdź na kosmiczną falę do najwyższego celu swojej duszy. Rok obiecuje zaprowadzić Cię daleko, jeśli zbierzesz odwagę, by odpowiedzieć na mistyczne wezwanie Neptuna. Horoskop Ryb na rok 2025 zapowiada romantycznie błogosławiony rok dla ryb. Dzięki hojnemu Jowiszowi, wzmacniającemu Twojego władcę Neptuna, Twoje związki będą wypełnione fantazją, intrygami i połączeniami na poziomie bratnich dusz. Jeśli jesteś singlem, Magiczne spotkania są prawdopodobne w okolicach czerwca, kiedy Mars rozpala Twój znak. Kreatywne randki, takie jak czytanie poezji, spacery po galeriach lub koncerty, najbardziej przypadną do gustu Twojemu poetyckiemu sercu. Jeśli jesteś w związku, wnieś do więzi więcej duchowości, sztuki i mistycyzmu. Pogłęb intymność, dzieląc się marzeniami, współpracując przy projektach i oddając się dodatkowej zabawie. Jeżeli chodzi o karierę i pieniądze, zmotywowany Mars, spędzający niezwykle długi czas w rybach, może zobaczyć wzrost pędu kariery, szczególnie jeśli przekierujesz tę ognistą energię Marsa do swoich talentów. Przedstawiaj śmiałe pomysły, energicznie promuj swoje umiejętności i bądź pewny siebie, prosząc o podwyżki, awanse. Zrób wrażenie na przełożonych swoją wyobraźnią i innowacyjnością. Dodanie uważnej praktyki duchowej również wzmacnia intuicję i kreatywność. To potężny rok na manifestację obfitości poprzez dostosowanie działań do szerszego celu. Po prostu unikaj nierealistycznych ryzyk finansowych lub nadmiernego rozciągania się, gdy ambitny Jowisz wkracza do Barana w październiku. Umiarkowane ryzyko się opłaca. Horoskop Ryb jest pełen magicznego potencjału do kreatywnej realizacji i ewolucji duszy. Rzadkie wyrównanie między Twoimi władcami, Jowiszem i Neptunem, obiecuje Zwiększoną intuicję, mistyczne talenty i głębszą samoświadomość, jeśli wykonasz wewnętrzną pracę. Wykorzystaj paliwo marca od czerwca do sierpnia, aby aktywnie dążyć do zainspirowanych celów. Mogą pojawić się romanse i podróże. W październiku bądź gotowy poszerzyć swoje horyzonty jeszcze bardziej, gdy Jowisz ponownie wejdzie do Barana. Ogólnie rzecz biorąc, mając wiarę w swoje marzenia i moc kreatywności, aby manifestować nieograniczoną obfitość, podążając za kosmicznymi pędami Neptuna. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.